Hej, z tej strony Kris i Nati.
Cześć.
Witajcie w drugim odcinku symulatora Euro Truck Simulator 2.
2.
W sumie łatwiej będziemy mówić ETS 2, bo wszyscy tak mówią, więc jest to dosyć popularne, w sumie zamiennie używane. No i co? Robimy jakieś drugie zadanko.
Teraz ja będę prowadzić.
Tak, Nati jest za kierownicą, także jeżeli nie musicie, to siedźcie w domach, nie wyjeżdżajcie na drogi. <laughs>
<laughs> Pirat drogowy wyjeżdża.
Dawaj rynek pracy.
Tu będziemy zarabiać dla naszej firmy.
Tak. No, na razie dla banku będziemy zarabiać.
Mhm.
Jesteśmy w Hanowerze. Ja tutaj upatrzyłem, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale te samochody byśmy pociągnęli. Co ty na to?
Okej.
Zobacz tylko, ile to będzie kilometrów. 237. To nieźle, nie?
A mogę zobaczyć te słoiki, bo mnie strasznie tak...
Ale to są chyba dwie naczepy, a ty nie lubisz za bardzo, nie?
Ale zobacz, ile kasy. Będę delikatna, a jak nie, to będzie fajnie.
No dobra.
<laughs>
No to ustawiaj GPS-a i jedziemy.
A te samochody też by się przydało, kurde. No.
No dobra, no coś trzeba wybrać. Ustawiaj GPS-a i...
Ta jest krótsza trasa.
Wiesz co, może... Czekaj, ustaw, żeby deszczu nie było, tylko gdzie to było?
Ja nie mam zielonego pojęcia.
Chyba tutaj. Wykroczenia drogowe.
Tu chyba jest pogoda, spójrz.
Nie. Czekaj. Prawdopodobieństwo spadnięcia deszczu zmniejszymy do...
Opadów. Mhm.
Tak, deszczu. Dobra. Bo całkiem nie możemy, bo ja lubię deszcz. A ty?
Jazda, no oczywiście, że tak.
Jazda.
Jedziemy z tym. Mhm. Co ja kliknę? O.
Tak, tu trzeba wyjechać. A zobacz, kurczę, wzięliśmy zadanie, a trzeba będzie się przespać. Co myślisz o tym, żeby najpierw podjechać się kimnąć?
Jestem za.
Muszę teraz zobaczyć, gdzie ja w ogóle jestem.
No już tutaj pięknie.
Okej. Dobra, a widzę, że tutaj musiałabym wyjechać, żeby się przespać. Tylko pytanie takie. Czy jak tutaj jest...
Tu gdzie mechanik, to możesz się przespać. Także możesz spokojnie jechać w lewo.
Aha.
Uważaj, uważaj, bo walniesz w ten. W bramę. Touchpadem się rozglądasz.
Tak. Oj, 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 oj. Zapomniałam po prostu, bo dawno nie grałam. A strasznie chcę pograć.
W prawo się rozejrzyj. Prawo, lewo. W prawo to tak słabo było widać.
No bo tak.
Ale w lusterku widać, że nic nie jedzie. Także. Ale słuchaj, czemu GPS nam nie pokazuje, gdzie masz jechać? A, teraz się włączył dopiero.
Wiem, nie włączyłam kierunku. Wiem, zdaję sobie z tego sprawę.
Ale nie rozbijaj samochodu. To jest najważniejsze. Że na razie nie musimy płacić za to. Teraz w prawo. W prawo, w prawo. O. To, gdzie masz ciężarówki. A może też przydałoby się naprawić, nie?
Mhm.
No i pięknie. Pierwsze zadanie masz wykonane. Przespałaś się w ciężarówce.
<laughs> O, już skroili mnie 11 tysięcy.
No i jesteśmy minus 16. Także musisz ogarnąć to zadanie i... A jeszcze przydałoby się naprawić. Cofnij, cofnij i wjedź na ten klucz.
Mhm.
Dobra.
Oj, nie w tą stronę kręcę.
No do przodu już musisz jechać.
Jest?
Tak.
No to Enter. I weź konserwację i naprawę ciężarówki. I napraw. I 4 ponad i pół
No i mamy minus 20 tysięcy.
euro w plecy.
A jak? No super, super. Jest tu bomba.
Także nie możesz się rozbijać. Nie, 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 nie. Nie, to po godzinach.
Oj nie.
<laughs> To co, teraz trzeba jechać po towar.
Tak.
Praktycznie po drugiej stronie jest. No jaki ruch? Czyste. Czyste.
Uj, uj, uj.
Gdzie ty jedziesz? W lewo miałaś jechać.
Teraz w lewo. Zgodnie z tą mapką. Z GPS-em, przepraszam.
Dobra. I zaraz towar masz.
Mhm.
Dobrze, że tam nie stałem na tym chodniku. Okej, co ty tam chciałaś wziąć? To pierwsze, nie?
Tak.
Winogrona.
Nie!
Marchewki?
Nie. Coś krótszego to było. O, to.
Nie, nie. Tu za 8 coś było.
Ale to było... Krótsza trasa była.
No była krótsza, widocznie tamto zlecenie się skończyło. Za długo jechałaś.
Kurde.
Ale co, weź, no to weź jakieś krótsze w takim razie.
To jest krótsze.
No to śmigaj. Jeszcze koty za płoty, po prostu trochę się wkręcisz, bo inaczej jest tak, jak się gra tylko, a inaczej jak musisz grać i jeszcze mówić.
Tak, to fakt.
W drugą stronę.
Tak, tak, tak. Wiem, że muszę wjechać w drugą stronę. No. Zaraz sobie język przegryzę. <laughs>
Cofaj, cofaj. Ale przydusiłaś gazu. Masz cięższą nogę ode mnie, a jesteś mniejsza.
To jest tylko palec.
<laughs>
Pa, pa, pa. Ucz się.
No zawstydziłaś mnie. Pięknie.
Tak to się robi. Ha.
A jeszcze tylko trzeba to dowieźć.
Dowiozę.
A co wieziesz? Winogrona?
Tak. Chyba tak.
No tu czyste jest. No skąd ten autobus się wziął?
Uuu.
Dobra, dobra, jedź. Ustaw sobie lepiej kamerę.
Cicho.
<laughs>
<laughs>
Dobra, kit z kierunkami, żebyś, kurczę, wiesz... Stój, bo wjedziesz na ten autobus. O, teraz możesz jechać.
Nie wjadę na niego, spokojnie.
Teraz powolutku. Jedź prosto. Nie ścinaj tak szybko, bo... Dobra, dobra. Pięknie. Prostuj kierownicę.
Ja mam dwie naczepy.
No wiem, wiem. Ja też nie lubię.
Gwoli ścisłości.
Wiesz, ja tak niby się mądrzę, ale jakbym tutaj siedział za kółkiem, też nie wiadomo, jakby to wszystko się skończyło.
Ej, jadę, jadę!
Ale naszą... No, opuszczamy Hanower.
<laughs> Z powrotem.
Machamy, do widzenia, pa, pa, pa.
O, jeszcze pociąg przejeżdża nad nami. Słyszałeś?
Tak, tak, bo to ja jechałem w Train Sim World.
Pewnie tak.
Jakoś tak się zbiegło.
Mówisz, że mam ciężką nogę, tak?
Tak, i czerwone światło.
Spokojnie. Nie rób problemów tam, gdzie ich nie ma.
Jasne, ale nie skręcaj. Bo miałem takie uczucie, że chcesz skręcać już. 131 km jeszcze mamy.
131.
W prawo.
Wiem, widzę.
Nie, po prostu nie włączyłaś kierunku. Myślałem, że przeoczyłaś.
O, teraz będziesz widzieć dobrze?
Tak.
Dobrze.
O, i tamte samochody byśmy wieźli.
Cicho! Już teraz wiem, dlaczego po prostu pasażerowie mają nie zagadywać swoich kierowców.
Mhm. Dobra, następny odcinek sama nagrasz, beze mnie.
Ok.
Powiedz, kiedy mogę coś mówić.
Możesz cały czas coś mówić. Tylko mi nie pokazywać palcem i nie zasłaniać monitora.
No ja nie zasłaniam przecież monitora, siedzę.
Szkoda, że mam rękę zajętą. <laughs> Patrz, jeszcze właśnie 110 kilometrów mnie czeka.
110. Nie ma deszczu, lepiej się jedzie.
Zdecydowanie.
Ale całkowicie opadów nie skasowałem, także co jakiś czas
To dobrze.
jakiś deszczyk będzie.
Trzeba urozmaicić grę, bo tak to będzie trochę nudno. Chociaż wcześniej nam się nie zdarzało.
Slalomem jedziesz?
Tak.
Aha. Dodatkowe punkty się dostaje.
Hmm? I nic mi nie mówisz.
Prędkość, prędkość! No miałem ci powiedzieć, a...
No właśnie, teraz. A widziałeś to? Widziałeś? O!
No co, jedź! Czemu hamujesz?
No bo by mi się wpieprzył.
No nie, masz pierwszeństwo, on czeka. Jedziesz, jedziesz. A on już zaraz będzie jechał, bo za długo czekałaś. Widzisz?
No to niech sobie jedzie.
Pozwoliłaś mu się wpieprzyć, że tak powiem.
On z jakimś mlekiem jedzie czy z czymś. I jeszcze mi się przede mną.
No,
No co za kurde?
przed każdym się zatrzymuj, proszę bardzo. To zobaczysz, jak cię potem...
Nie, bo później mam mandaty, tak? Bo mi się wpieprzy.
Ale tak cię będą traktować. Ty go przepuściłaś, a on jeszcze ci swoim dupskiem wjechał przed sam ten. No, proszę, proszę.
Walnęłabym w niego i to... No.
Lituj się nad nimi, <laughs> proszę bardzo. To zobacz, jak ci się odwdzięczą.
Ale ciężko się prowadzi teraz. Patrz, nie chce mi się rozpędzić nawet. A cały czas trzymam rękę na gazie.
Nogę na gazie.
A rękę trzymam na gazie, bo <laughs> gram na komputerze. No chyba pod górkę jadę.
Pod górkę, tak.
No, czuję to.
No ale idzie bardzo ładnie.
Jeszcze 72 km, to już niedużo.
Trasa jest dosyć taka nieskomplikowana, nie? Że trzeba tak lawirować zbytnio.
Całe szczęście, ale niebo jest piękne.
O, hamuj, hamuj, hamuj!
Spokojnie, jak na wojnie, przecież hamuję.
Nie tak ostro. Czemu oni stoją? Tam jest światło, czy...
Wiesz co?
Wyprzedź. Tylko poczekaj, bo tam z lewej jeszcze jedzie. Tylko że wiesz, my jedziemy w prawo. Ciekawe, czy...
Jedziemy prosto.
Znaczy prosto, ale tu będziemy zakręcać, więc chyba nie powinniśmy ich wymijać.
Oj tam!
Nie wiem, czy się wciśniesz po prostu.
Wcisnę się.
To czemu oni stoją? A, wypadek był! Dlatego stoją. To tamten głupek zamiast przejechać na drugi pas, to stał.
No to niech se stoi. Ja nie mam czasu.
To już wieczór się zbliża. <coughs>
Czyli co, palimy światło? Aj. Cały czas zapalone. Nawet w dzień. <laughs>
Nati, nati, nati.
Powiem tak, były włączone wcześniej wycieraczki, światło,
No bogato. Jak można, to czemu nie włączyć?
więc nie dziw mi się, ja wsiadłam w po prostu maszynę po kimś, czyli po tobie. Fotel nagrzany też.
Ale podłogę odkurzyłem chyba, nie? I siedzenie z chipsów,
Mhm.
puszek.
Mhm.
Prędkości, ale to nie widziałaś.
Pilnuję. Teraz jadę z górki.
No, tu masz zakręt, to też musisz trochę z prędkością.
No to pod górkę.
No ale tutaj będzie trochę lawirowania, nie? Ja nie lubię takich ciasnych gardełek, żeby się tutaj przeciskać.
Ja też.
Tu w prawo najgorzej będzie. Pięknie. Dobra, myślę, że już tą serię możesz sama pociągnąć.
<laughs>
Zobacz, już jesteś blisko. Prościutko jedziesz do celu.
No, żeby ta trasa była taka prosta.
Znaczy prościutko, no. Wiesz, o co mi chodzi, że już nie będzie trzeba...
To gdzieś w lesie. Winogrona do lasu? Kurde.
Może mają jakąś eksperymentalną hodowlę, gdzie na przykład na sosnach starają się po prostu, czy świerkach szczepić winogrono, żeby potem mogłabyś pójść do lasu, nie tylko zbierać orzechy, ale też winogrona,
No właśnie, wiesz co, ja tak myślę, że oni tu tak prędzej tu pędzą, kurde, jakieś takie lewe wino.
winogrono orzechy. <laughs> No twoje to prędkość.
<laughs>
Wiesz co, twoja teoria brzmi bardziej sensownie. Lewo! Przy takiej prędkości dobra jesteś!
Yeah.
Z dwoma naczepami! <laughs> Kurde! O. Spokojnie już teraz, patrz, jesteś tak blisko.
Zwalniam przecież. Nie! Norma. <laughs>
Spokojnie cofaj, starczy. Już nie cofaj.
Nie, nie, do przodu jadę.
Weź trójeczkę wciśnij i zobacz. No jest dobrze, jest dobrze, jedź. No za szybko po prostu. Przy takim tym to...
Bo tu było z górki.
No ale z górki też hamulec działa.
No i hamowałam.
Dobra, zobaczymy jak to.
Ale tak jak mówiłam, zawsze pod koniec muszę coś spierdzielić.
Ale to tak jest, jak się zapewnie czujemy. Dobra, spokojnie teraz. Wolniej.
Wciśnij Enter, wciśnij i już zostaw, przepraszam, spieszymy się. Do widzenia, potwierdź. Yeah. Doskonale, proszę bardzo. Całe 2670, 134 XP. No jest gitarka.
Patrz, my mamy już utalentowanego pracownika.
Dobra, kontynuuj.
Teraz ty będziesz jechać?
No ale to już w następnym odcinku. Chyba że ty będziesz chciała, bo bardzo ładnie ci poszło. Tylko po prostu tam na końcu po prostu, nie wiem, zbyt już pewnie się poczułaś i mówię, tam kurczę, mogę z każdą prędkością, każdy zakręt, wiesz, albo jeszcze sobie tak pomyślałem, o jak oni tam pędzą z tego winogrona, muszę to zobaczyć, muszę to zobaczyć.
A w ogóle to ile ja tu zarobiłam? 1000 chociaż? Bo tak widzę.
Nie no, 2670 chyba.
To...
Chyba
Dlaczego mamy tylko 19, minus 19 tysięcy?
nie wiem, sprzedamy naczepę i będzie... A czekaj, czy my już naczepę nie sprzedaliśmy?
Ja nie wiem. Nie wiem.
Czekaj, mamy naczepę czy nie mamy?
Mamy. Weź zarządzaj naczepami. Zobacz, czy mamy tę firankę.
Mamy firankę.
Ale ona stoi bezczynnie, dlatego nie zarabia dla nas.
Wiesz co, to może zaczniemy ją po prostu używać. Okej. To będziemy kończyć. Mamy nadzieję, że podobało wam się, jak Nati jechała i dowoziła towar. Wyszło doskonale, pomimo tam małych usterek, ale ja uważam, że było w porządku. Także mam nadzieję, że jakaś łapeczka wpadnie.
A ciekawe, co wy uważacie na temat mojej jazdy.
No właśnie.
<laughs>
No. <laughs> Dobra, kończymy. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Cześć.
Cześć, do zobaczenia.